Witamy w kolejnym odcinku Jazd Próbnych. Dziś zamierzamy zaprezentować test Mercedesa E-klasy w mocno wyposażonej wersji, tak więc przed Wami konkurent BMW 5 oraz Audi A6. Zapraszamy do oglądania.
Oh, well, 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 welcome, welcome, welcome in a Jeter Rock. Screwy movie, baby, hear the scener, Jack. All you have to know is that I just wanted to take out the glitter bomb, baby, to a rendezvous. Oh, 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 oh.
Na początek coś o samym modelu. Mercedes-Benz E-klasa to auto produkowane od 1993 roku, konkurujące z innymi markami w obleganej klasie średniej, wyższej i posiadające już 4 generacje. Przez całą swoją historię zmieniało się naprawdę nieznacznie, szczególnie jeśli popatrzymy na jego boczną linię. Wyjątkiem potwierdzającym regułę może być wersja W211 produkowana w latach 2002-2009, gdy to zamiast kanciastych linii mogliśmy zobaczyć obłe zarówno z boku, jak i z przodu. Auto, które dziś mamy do zaprezentowania, to czwarta generacja po faceliftingu, która zadebiutowała w 2012 roku, a produkowana jest od 2013. W porównaniu do wersji sprzed faceliftingu w nowej E-klasie znajdziemy z przodu takie zespolone reflektory. Wcześniej były to takie dwubryłowe światła. Teraz inżynierowie Mercedesa zmontowali tutaj takie fajniej wyglądające te reflektory, bardziej opływowe, łezkowate, z takimi paskami diodowymi. Właściwie całe reflektory są w tym wypadku diodowe.
Taka wersja po faceliftingu różni się również przeprojektowanymi zderzakami, nowym dwupoprzeczkowym grillem oraz takimi diodowymi konturami w tylnych światłach i trzeba przyznać, że to wygląda naprawdę bardzo dobrze.
Trzeba przyznać, że stylistyka E-klasy znacząco odstaje od innych nowych modeli Mercedes-Benz. Przypomnijmy sobie, jak wyglądają nowe pojazdy takie jak S-klasa, C-klasa, V-klasa czy A-klasa. To zaledwie garstka spośród całej gamy modelowej, a już widać znaczącą różnicę. Linia E-klasy jest powściągliwa i konserwatywna. Widać wyraźne kanty i zgięcia. Kontury lamp tylnych są zdecydowane, tak samo z ramkami bocznych okien oraz przedniej i tylnej szyby. Jedynie przednie reflektory oraz atrapa chłodnicy dodaje nieco delikatnego charakteru.
Nasz egzemplarz został wyposażony bardzo bogato, co widać już z zewnątrz. Na sam początek elegancki i dostojny lakier w specyficznym odcieniu brązu. Mamy tu stylistyczny pakiet AMG, w którego skład wchodzą przestylizowane zderzaki, 19-calowe obręcze oraz panoramiczny szklany dach.
Oczywistym jest, że dzisiejszego dnia bardziej skupimy się na wnętrzu samochodu, ponieważ tam jest po prostu dużo do opowiadania, ale na sam początek powiedzmy jednak o tym, co jest chyba równie ważne jak same wnętrze, same dawanie przyjemności z jazdy, czyli silnik. Podnosimy klapę, podnosimy maskę, ona unosi się za pomocą siłowników, jest naprawdę duża, a pod nią znajduje się 3-litrowa jednostka wysokoprężna o oznaczeniu E350 BlueTEC. Oznacza to, że ma ona 258 koni mechanicznych. Maksymalny moment obrotowy to 620 Nm, naprawdę olbrzymia wartość. Dostępne w zakresie od 1600 do 2400 obrotów na minutę.
A ja kieruję się tradycyjnie do bagażnika, który można otworzyć tradycyjnie lub za pomocą przycisku na pilocie. Ja to właśnie robię. I ukazuje nam się dość spory i foremny kufer o pojemności 490 litrów. Nam 60 litrów zabiera system nagłośnieniowy Bang & Olufsen, to jest ten element. Trzeba przyznać, że jest to naprawdę bagażnik spory, ale mimo tego nie przewieziemy tutaj zbyt długich rzeczy, bo kanapa tylna nie składa się niestety, więc nart czy jakichś desek snowboardowych nie przewieziemy.
Wsiadamy do środka i zanurzamy się we wnętrzu pełnym skóry, pięknego jasnego drewna oraz wysokiej jakości materiałów wykończeniowych. Nasza E-klasa jest luksusowa nie tylko z zewnątrz, przede wszystkim wewnątrz. Bogate wyposażenie widać na pierwszy rzut oka. Co do samej deski rozdzielczej, to jej kształt przywołuje na myśl stare Mercedes, jak na przykład W123, W124. Znajdziemy tu dużo drewna oraz kanciaste linie przypominające najbardziej stary, choć solidny kredens.
Drewniano-skórzane wnętrze naszej E-klasy zawiera tak wiele wyposażenia dodatkowego, że trudno jest nam to ogarnąć słowami. Kiedy siedzę tutaj na przednich fotelach, moje ciało zapada się w skórzanych obiciach, brązowych skórzanych obiciach foteli, które posiadają trzymanie boczne, dodatkowo są aktywne, tak? Czyli jeżeli skręcacie w lewo albo w prawo, to tutaj te boczki Wam się pompują, także mocniej jakby napierają na ciało i w ten sposób nie jeździcie po tym fotelu. Fotele te są elektrycznie sterowane, mają 3 stopnie pamięci, zarówno fotel pasażera, jak i fotel kierowcy, fotel kierowcy i fotel pasażera. Są podgrzewane, są wentylowane oraz mają masaż. Z masażem możecie sterować za pomocą pokrętła znajdującego się na tunelu środkowym. No i są 4 stopnie masażu. W ogóle sterowanie tym komputerem, tym systemem multimedialnym jest dosyć intuicyjne, no, należy się do niego przyzwyczaić, natomiast z czasem już sobie z tym radzimy bardzo dobrze. Zdecydowanie brakuje mi tu gładzika takiego, który znaleźć można w konkurencyjnym Audi A6 czy też BMW 5. Tego zdecydowanie tutaj brakuje. Sam wygląd systemu multimedialnego powiedziałbym, że jest nieco przestarzały. Klasyczny, może tak bym to ujął, jest klasyczny, tak?
Tak, stylowo.
Tak samo też zegary są klasyczne, tak? I powiedziałbym, że czytelne.
To jest taki idealny chyba kompromis między klasycznym rozwiązaniem a nowoczesnością. Jest to bardzo dobrze zrobione.
Na desce rozdzielczej są wstawki z takiego jasnego drewna. Przyznam, że wygląda to bardzo fajnie. Więc skóra, drewno, drewno w naszym wypadku, w naszym egzemplarzu z tutaj emblematem designu, czyli takiego pakietu personalizacyjnego w Mercedesie. Każda z tych marek coś takiego ma, a w Mercedesie nazywa się to design. Naprawdę robi to wrażenie. No i jeszcze tutaj w kącikach, tuż za lusterkami, znajdują się elementy systemu nagłośnieniowego, którego to element znajduje się również w bagażniku i pomniejsza jego pojemność. Elementy systemu nagłośnieniowego firmy Bang & Olufsen.
I trzeba przyznać, że te głośniki wyglądają stylowo i również pasują do tego wnętrza.
To, czego mi jeszcze tutaj brakuje oprócz gładzika, to jest miejsce na system head-up, na wyświetlacz head-up.
Zdecydowanie.
To by się tu przydało, prawda?
Tak, i jeszcze ewentualnie uchwyt na kubki z przodu, bo pasażerowie z tyłu mają, z przodu tego nie ma.
Tak, o tak rzeczywiście nie ma, ale jest w opcji, w naszym egzemplarzu po prostu nie ma.
I warto tutaj jeszcze powiedzieć o tym, co jest niesamowite. Mam tutaj takie ciekawe rozwiązanie, które nazywa się Split View i jest to związane z tym głównym wyświetlaczem systemu multimedialnego, który jest na środku deski rozdzielczej. Jest to jeden ekran, na który składają się tak naprawdę dwa, tak? Bo zarówno pasażer siedząc z przodu, jak i kierowca widzą dwie różne informacje. Tak więc pasażer może oglądać telewizję, a kierowca ma przed oczami nawigację, czy też obsługuje właśnie masaż foteli i tak dalej. I gdy pierwszy raz to usłyszałem, myślałem, że tutaj to nie będzie takie spójne, że będzie widać, będą jakieś przebitki, jakieś paski, coś w tym stylu.
Że będzie słabo to wyglądać.
Jest naprawdę świetnie rozwiązane.
Mamy tu również znakomity system audio Bang & Olufsen BeoSound. Jest to system nagłaśniający z 14 głośnikami oraz wzmacniaczem Ice Power i 16-kanałowym wzmacniaczem DSP, zapewniającym łącznie moc 1200 W.
A co do tego, jak czuję się z tyłu, to miejsca tutaj nie brakuje nawet dla osób wyższych, takich na przykład jak ja, ani przed nogami, ani nad głową. Jest tutaj naprawdę tego miejsca bardzo dużo. Mamy tutaj dwa osobne fotele, nie jest to jedna kanapa i są one przydzielone podłokietnikiem, który wygląda identycznie jak ten z przodu, jest otwierany w ten sam sposób. W podłokietniku znajdziemy trzy zestawy takich bezprzewodowych słuchawek od Mercedesa oraz trzy piloty do obsługi telewizji, bo tutaj mamy zarówno z przodu, jak i z tyłu za zagłówkami kierowcy i pasażera możemy obejrzeć sobie telewizję lub słuchać muzyki. Trzy piloty, czyli tak naprawdę dla trzech pasażerów. Oczywiście kierowca w czasie jazdy nie może oglądać telewizji, więc ten, kto prowadzi, ma akurat pecha.
Znajdziemy tutaj także dwa uchwyty na kubki, obsługa klimatyzacji dla pasażerów siedzących z tyłu jest indywidualna. Dodatkowo takie manualne, bynajmniej elektryczne rolety, które przyciemniają nam dodatkowo szyby, bo te szyby już są delikatnie przyciemnione.
Na sam początek powiedzmy, jaką gamę silnikową oferuje producent dla E-klasy. Jest całkiem spora. Spośród silników wysokoprężnych mamy tu 200 BlueTec 136 koni, 220 BlueTec 170 koni, 250 BlueTec 204 konie, 300 BlueTec 231 koni oraz 350 BlueTec 258 koni, czyli nasz. Silniki benzynowe to E200 184 konie, E250 211 koni, E400 333 konie oraz E500 408 koni mechanicznych. Na koniec prawdziwe dwie wisienki na torcie: E63 AMG 558 koni oraz E63 AMG S 585 koni mechanicznych. Robi wrażenie. Nasza jednostka napędowa, choć nie posiada całej masy koni mechanicznych pod maską, to jednak spisuje się bardzo dobrze. Na plus można zaliczyć jej elastyczność oraz umiejętność przyspieszania do setki, która wynosi Prędkość maksymalna została ograniczona elektronicznie do 250 km na godzinę. Dodatkowo nasz egzemplarz przenosi moc na tylne koła za pomocą aż 9-biegowej automatycznej przekładni z łopatkami za kierownicą. Przekładnia pracuje bardzo cicho i niezauważalnie. Reaguje na ręczną zmianę biegów z delikatnym opóźnieniem, jednak po limuzynie klasy E nie oczekuje się sportowej nutki, no chyba że ma emblemat z napisem AMG.
Silnik o mocy 252 koni w połączeniu z masą pojazdu, która bez pasażerów wynosi 1810 kg, wydawałoby się, że powinna skutkować wysokim spalaniem, jednak tak nie jest. Jest tutaj naprawdę przyzwoicie i bynajmniej nie chodzi tutaj o jakiś super oszczędny i ekologiczny silnik, ale o to, że mamy tutaj 9-stopniową automatyczną skrzynię biegów. I to jest niesamowite, bo te biegi się zmieniają, zmieniają, zmieniają.
Mnóstwo biegów. Ojej.
Oczywiście tego specjalnie nie odczuwamy, prawda?
Jak w tirze.
Niemalże.
Tak. Tak więc spalanie w mieście wynosi 7 litrów na 100 km, na trasie przy 90 na godzinę 4,8, a na autostradzie przy oczywiście 140 km na godzinę 6,8 litra na 100 km. Tak więc doskonała, doskonała sprawa, tym bardziej, że no, masa auta jest już jakaś, tak?
Całkiem nieźle.
Jest to potężna limuzyna.
Mini
Co do zawieszenia, nasz egzemplarz posiada opcjonalne zawieszenie pneumatyczne Airmatic, które poziomuje się podczas pokonywania łuków. Dodatkowo można je podnieść w razie przejazdu przez nierówny teren. Spisuje się ono doskonale, choć dostępne jest za sporą dopłatą w wysokości 7800 zł. Na ten dodatek warto sobie pozwolić, gdyż dzięki niemu komfort podróżowania jest zbliżony do tego w Audi A8 czy BMW 7.
Nierówności są wyłapywane perfekcyjnie. Auto na naszym torze testowym spisało się bez zarzutu.
Sam układ kierowniczy pracuje dosyć lekko, natomiast na szczęście to nie jest taka lekkość, która wyrywa nam kierownicę, tą bardzo drogą kierownicę z rąk. Bardzo drogą, bo w naszym egzemplarzu mamy kierownicę trójramienną od AMG za około 11 700 zł. No, jest to dosyć dużo, jak za coś, co trzymamy w ręku.
Jak na kierownicę. Jak za lejce do tych koni.
Tak, za lejce. Za kierownicą znajdują się wygodne łopatki do zmiany biegów.
Na naszym torze Mercedes klasy E wypadł bardzo dobrze, bo tak samo podobnie było przy próbie hamowania 70 km na godzinę. Dał sobie radę, zresztą zobaczcie. A to za sprawą hamulców tarczowych, zarówno z przodu, jak i z tyłu są to hamulce tarczowe wentylowane i sprawdziły się naprawdę bardzo dobrze.
To by było na tyle. Zatem podsumowując, tradycyjnie patrzmy w cennik. Za nasz potężnie wyposażony egzemplarz zapłacilibyście w salonie dokładnie 522 tysiące złotych. To bardzo wysoka kwota, za którą spokojnie można kupić sobie już samochód o klasę wyższy. E-klasę minimalnie można za to zakupić za 174 500 zł. Tyle właśnie zapłacimy za auto z silnikiem benzynowym E200. Jeśli chcielibyście zdecydować się na diesla, to najtańszą opcją jest E200 BlueTEC za 179 tysięcy złotych. Subskrybujcie, komentujcie i oglądajcie nas za tydzień w poniedziałek o 20. Do zobaczenia.